Jaką misję zlecił Göringowi Hitler wobec Polski? Marszałek Hermann Göring był de facto osobą numer dwa w III Rzeszy. W latach przed II wojną światową Göring pełnił funkcję pośrednika w stosunkach polsko-niemieckich. Co Trzecia Rzesza chciała od Polski? Subskrybuj mój kanał i oglądaj dalej. Dzięki! W notatce o stosunkach polsko-niemieckich w krytycznej fazie sporządzonej przez ambasadora Polski III Rzeszy Józefa Lipskiego czytamy: Göring miał powierzoną sobie przez kanclerza misję czuwania nad rozwojem stosunków polsko-niemieckich. Za jego pośrednictwem czyniono w latach 35-38 szereg prób pozyskania Polski dla planów niemieckich skierowanych przeciwko Związkowi Sowieckiemu. Sugerowano Polsce zawarcie konwencji wojskowej, paktu lotniczego oraz szeroką współpracę w dziedzinie przemysłu wojennego. Robiono aluzje co do możliwego podziału wpływów między Polską a Niemcami nad terytoriach należącymi do Związku Sowieckiego. Wszystkie te wysiłki niemieckie nie odniosły skutku. Usiłowania niemieckie wciągnięcia Polski w orbitę III Rzeszy w latach 33 do jesieni 38 nosiły charakter sondaży, luźnych sugestii, a wreszcie konkretniejszych ofert. Nie wiązano ich w okresie tym jeszcze z żądaniami ustępstw terytorialnych na zachodzie ze strony Polski, przewidywaniu rekompensat na wschodzie. Strona niemiecka stale odżegnywała się od jakichkolwiek rewizjonistycznych zamiarów.